Witam i zapraszam na spotkanie ze szczególnymi gośćmi. Negra i Zefir oraz ich opiekunowie pani Agnieszka i pan Piotr. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
Witamy serdecznie.
Negra i Zefir to psy, ale psy wyjątkowe. To ratownicy górscy. Proszę mi powiedzieć, jakie cechy powinien mieć pies, który pretenduje do tego miana?
Nasze pieski, które biorą udział w akcjach poszukiwawczych i są psami ratowniczymi, przede wszystkim muszą być bardzo wrażliwe na zapach. Głównym takim ich zadaniem jest odszukiwanie ludzi zaginionych, czyli predyspozycja to jest doskonały węch. To pomaga w odszukiwaniu ludzi. Drugą rzeczą zdyscyplinowanie, co bywa różne w zależności od rasy, a także taka umiejętność zrozumienia przewodnika. My mówimy szósty zmysł. Te psy w sytuacjach realnych, w sytuacjach takich, kiedy faktycznie odbywa się akcja, pracują na najwyższym poziomie. Można to doskonale u nich zaobserwować. Rozumiemy się bez słów, czyli wykonujemy pewne zadania i jeszcze nie myśląc, one już w tym momencie krok po kroku to robią. Myślę, że to są takie najważniejsze cechy, także kondycja, dobra kondycja, stąd nasze psy są mocno wytrenowane, tak samo jak i my, przewodnicy, staramy się utrzymać dobrą formę, aby w sytuacji, kiedy należy nieść pomoc, nasza sprawność fizyczna zarówno ratowników, jak i psów była jak na najwyższym poziomie.
A w jaki sposób jesteście Państwo dobierani w pary? W jaki sposób przewodnik jest dobierany do psa? Co o tym decyduje?
Myślę, że przede wszystkim to jest charakter. Jeżeli przewodnik jest dynamiczny, to staramy się, żeby pies był w tym momencie spokojny. Takie uzupełnienie, tak? Równocześnie psy bardziej takie łagodne, mniej karne, na przykład jak to jest w przypadku labradorów, do osób właśnie takich jak kobiety i tutaj się dobrze one sprawdzają. Natomiast owczarki niemieckie zdecydowanie przejmują panowie, jak widać na zamieszczonym obrazku, i w ten sposób się uzupełniają.
To może porozmawiajmy teraz o Zefirze. Od jak dawno Państwo, Pani pracuje z Zefirem?
Stanowimy zespół praktycznie już od dziewięciu lat, ponieważ to jest taki okres czasu, który pozwala na przygotowanie pieska od szczeniaka. W wieku sześciu miesięcy Pomału pierwsze nasze kroki stawiliśmy w podkomisji psów ratowniczych G O P R i odtąd zaczęła się nasza przygoda. Myślę, że rozumiemy się doskonale i jesteśmy w stanie się synchronizować w każdych trudnych sytuacjach. Psa trzeba przygotować od szczeniaczka. Dokonuje się specjalnego wyboru małych właśnie piesków. Nie każdy pies się nadaje. Przechodzi szereg testów. Jeżeli je pozytywnie pokona, może być w tym momencie psem ratowniczym.
Nim porozmawiamy o tym, jak wygląda szkolenie psa, chciałabym zapytać o tę piękną dziewczynę, Negrę. Od jak dawna pan pracuje z Negrą?
Z Negrą pracuję od dwóch i pół roku. Mam ją od szczeniaka od miała trzy miesiące praktycznie. Przyjechała do nas ze Słowacji, z linii, jak widać, to jest owczarek niemiecki. Szybko poruszający się owczarek niemiecki. Troszeczkę inaczej wygląda budowa takiego owczarka niemieckiego niż standardowych owczarków, nie wiem, jeśli można nazwać standardowych. Ma trochę płaską linię grzbietu, nie jest tak kątowana jak inne owczarki. No i to pozwala jej na większą swobodę, swobodę ruchów i swobodę pracy i większą wytrzymałość. I od dwóch i pół roku ćwiczymy nieustannie, dzień w dzień, tydzień za, za tygodniem poszukiwanie pozorantów, naszych kolegów, przyjaciół, innych ratowników, którzy wraz z nami ćwiczą, by nasze psy mogły odnajdywać, poszukiwać osób zaginionych. I po dwóch i pół roku, znaczy nieustannych ćwiczeń, szkoleń, przede wszystkim dużej ilości szkoleń, poświęconego czasu, weekendów, udało się tak wyszkolić Negrę, że zdobyła obydwie klasy w terenie otwartym oraz trzy klasy, jeśli chodzi o poszukiwanie osób zasypanych przez, przez lawiny. No, cała jej kariera jest w zasadzie przed nią. Tak naprawdę teraz jest na tyle dobrze wyszkolonym psem, że mogę jej no, w stu dziesięciu procentach zaufać, jeśli chodzi o jej możliwości węchu, o jej możliwości poszukiwania człowieka za, zagubionego, co udowodniła ostatnio na egzaminach, gdzie, gdzie zdobyła klasę najwyższą B w terenie otwartym. No i teraz można powiedzieć, że no, w Beskid, Beskidy mamy psami dobrze obłożone, bo są dwa psy bardzo dobrze e, wyszkolone. Tu jest Zefir, ma duże doświadczenie, a Negra ma dużą siłę w, w bieganiu i w poszukiwaniu osób.
No dobrze, teraz porozmawiajmy właśnie o tym szkoleniu. Jak wygląda szkolenie?
A jak już wspomniałam, szkolenie zaczyna się od najmłodszych lat psa. Praktycznie y, tuż po urodzeniu należy dokonać klasyfikacji wyboru. Później taki przewodnik krok po kroku zaczyna psa przygotowywać do egzaminów. Podstawa to jest dyscyplina i posłuszeństwo psa. Pomału także rozbudza jego węch, stosując różne ćwiczenia. Następnie przychodzi do nas, do podkomisji i tutaj Zaczyna robić testy i pierwsze zaklasyfikowanie. Po tym etapie krok po kroku uczą się odszukiwać ludzi zaginionych. W ten czas pies podchodzi do pierwszej, do drugiej klasy, jak tutaj wspomniał kolega. Trwa to na przestrzeni mniej więcej dwóch lat, dwóch do trzech lat. I pies po takim zakończeniu otrzymuje właśnie taką blachę, jak tutaj ma Zefir na karku, która jest symbolem psa, który zdał wszystkie egzaminy i w tym momencie może służyć ludziom pomocą, odszukując ich w górach. Ważne jest także to, że nasze psy co roku, a właściwie co pół roku muszą te klasy unifikować. Czyli jak gdyby co pół roku zdają egzaminy. Taki pies po przejściu takiego szkolenia jest pretendowany do brania udziału w akcjach poszukiwawczych. Tym samym jest to duże wezwanie dla przewodników, że pies musi być cały czas w dobrej kondycji i bardzo dobrze szukać.
Ile trwa służba psa w górskim pogotowiu?
Jest to bardzo różnie. Najczęściej jest to taki moment, że przewodnik sam decyduje, że pies już jest wycofywany w dalszych akcji poszukiwawczych. Zależy od kondycji, od genów, od tego właśnie, jak zdaje egzaminy. Jeżeli przechodzi wszystko pomyślnie, to jest całe jego życie. Jest to zabawa, a równocześnie pomoc ludziom. Ciężko odmówić psu, który jest w świetnej kondycji, mimo dojrzałości swojej, ażeby nie pomagał ludziom.
Czy pies przez całe, całą swoją karierę, całą swoją służbę pracuje tylko z jednym przewodnikiem?
Tak. Staramy się, żeby pracowały psy z jednym przewodnikiem. To jest taka więź między nimi nawiązana, ale równocześnie psy muszą być spolegliwe do innych przewodników. Często zdarza się, że psy pracują w podobnych terenach koło siebie, są, wymieniają się. Jeden przewodnik na przykład musi na chwileczkę zostać z drugim psem, więc te psy muszą być zdyscyplinowane dla każdego. Natomiast sama akcja poszukiwawcza stricte odbywa się jak z partnerami, tak? Z partnerami w policji, z partnerami w jakichś służbach innych mundurowych. Polegamy tylko na sobie i przewodnik, jedyny przewodnik potrafi najlepiej swojego psa rozczytać.
Zarówno Negra, jak i Zefir są, możemy powiedzieć, pełnoprawnymi psami ratownikami, czyli biorą udział w akcjach w terenie. Czy możemy teraz porozmawiać o jakichś niedawnych akcjach z udziałem państwa i tych wspaniałych psiaków?
Mhm. Na ostatniej akcji, na jakiej byliśmy, była właśnie w Cygańskim Lesie. Poszukiwaliśmy osoby, która chciała się targnąć na swoje życie. Tego typu wezwań też mamy troszeczkę w swoim rejestrze. No i zadaniem psów jest odszukanie tej osoby. Są to najczęściej trudne sytuacje, bo nie wiemy dokładnie miejsca, gdzie ta osoba się znajduje. Najczęściej w większości przypadków wszystko się kończy bardzo dobrze i taka osoba zostaje odnaleziona.
Ogólnie psy, o tym nie wolno zapominać, są rozliczane z terenu, który przeszukują, czyli który mają do przydzielenia. Jeżeli zrobią go pozytywnie, nie znajdą tam osoby, także jest to jako plus dla psa traktowane, ponieważ teren został przeczesany. Psi węch natomiast jest tak genialny, że patrząc na mm, takie porównania, duży teren do przeszukania, załóżmy trzysta na czterysta metrów, pies jest w stanie przeszukać do trzydziestu pięciu minut, do godziny maksymalnie. Natomiast jeżeli chodzi o osoby ratowników, trzeba by było mieć przynajmniej zespół dwudziestopięcioosobowy, który by to zrobił w cztery pięć godzin. Więc ekonomika psa jest niesamowita. Dlatego się je wykorzystuje w akcjach.
No właśnie, a jak już wygląda w praktyce udział psa w akcji? Jak Państwo przygotowujecie go? Jesteście już na miejscu poszukiwań, macie informacje o tym, że ktoś zaginął, ktoś potrzebuje Państwa pomocy. Jak już to wygląda w praktyce?
Jesteśmy dwadzieścia cztery godziny pod telefonem. W momencie otrzymania zgłoszenia staramy się jak najszybciej przemieścić się w kierunku, gdzie rozpoczyna się akcja poszukiwawcza. Jeżeli gdzieś jest po drodze, to wjeżdżamy do centrali, tutaj dojeżdżamy własnym środkiem transportu, zmieniamy go na tutejsze samochody i przemieszczamy się w ten teren. Staramy się podjechać jak najbliżej, czyli są to kłady, w zimie są to skutery i stamtąd rozpoczynamy akcję poszukiwawczą. Oczywiście w dzisiejszej dobie pomocne są także komórki i tutaj turyści dzwonią i mniej więcej próbują określić miejsce, gdzie się znajdują, więc to jak gdyby ta weryfikacja jest łatwiejsza. Natomiast no, nasze psy, jeżeli już zabieramy określone rzeczy, plecaki, które są takie charakterystyczne dla akcji, są bardzo podekscytowane i wiedzą, że teraz to się już naprawdę coś dzieje i są pełne energii i chętne do działania.
Wspomniał Pan, że Negra y, świetnie sobie radzi podczas szkoleń i podczas egzaminów. Co decyduje o tym, że jest tak dobra?
Po części na pewno geny rodziców, którzy także byli psami pracującymi, także pracowali bądź też w policji, bądź też w Straży Granicznej. I to ma duże, myślę, że to ma duże przełożenie na, na późniejszą pracę, pracę i zaangażowanie przede wszystkim psa w to, co od niego wymaga przewodnik. I chęci, chęci, no i wytrzymałość fizyczna, bo jednak cztery niekiedy godziny potrafimy szukać w terenie. Tak jak na przedostatniej akcji, gdzie, gdzie przeszukaliśmy z Agnieszką każdy po około trzydzieści hektarów w ciągu czterech godzin. No i do tych trzydziestu hektarów, gdybyśmy podjęli, tak jak Agnieszka mówiła, ratowników, strażaków bądź też policjantów, żeby przeszukali ten teren, idąc koło siebie w tak zwanej tyralierze bądź też w szybkich trójkach, no to zajęłoby im to raz więcej czasu i potrzebowałoby ich tych zasobów ludzkich naprawdę dużo. A pies zastępuje tu doskonale dzięki swojemu noskowi I, i wyćwiczeniu, tak naprawdę i wyćwiczeniu tego, że, że ma odnaleźć zapach, gdy już odnajdzie, natrafi na zapach człowieka, to ma za nim podążyć, e, znaleźć, a następnie doprowadzić nas jako przewodników e, do tego, do tego człowieka.
I tak na zakończenie. Pies ratownik to?
Przyjaciel. Przyjaciel, dobry przyjaciel na całe życie. Na całe życie ratownika. E, tak, dobry przyjaciel.
A co dzieje się z psem, gdy zakończy już służbę?
E, przechodzi do jeszcze bardziej ważniejszej rzeczy, czyli do edukowania. Zefir doskonale radzi sobie w przedszkolach, w szkołach, gdzie edukujemy młodzież i dzieci, aby, abyśmy my na przyszłość mieli jak najmniej takich akcji poszukiwań osób i gdy potrafimy przekazać przez psa, gdzie zainteresowanie dzieci jest ogromne, najprostsze, najważniejsze rzeczy przed wyjściem w góry, żeby było jak najbardziej bezpiecznie. To takie psiaki właśnie jak Zefir, które już mają swoje lata wysłużone w GOPR-ze i w akcjach, były, przydawały się jeszcze o wiele, wiele bardziej.
Serdecznie dziękuję Państwu za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.